Siema, siema, z tej strony Marcin lat 13. Dzisiaj wam pokażę, jak włączyć Minecrafta. Nagrywam ten odcinek 500 raz, ale no pewnie to nikogo nie obchodzi i wszyscy to macie w dupie. Odcinek się miał ukazać o 21:37, lecz Netia to kurwy i mi wyłączyli neta. A więc zaczynajmy po prostu. A więc widzicie tutaj, tu jest wersja Minecrafta i tutaj jest przycisk graj. Klikając ten przycisk możemy zmienić wersję i ja wybiorę wersję 1.12. Klikamy tutaj przycisk graj. O, widzicie go, co nie? W sumie tak się to mam w dupie, ok, to klikamy. I Minecraft się włączył. I to tyle. W następnym odcinku pokażę wam, jak stworzyć świat, bo to też jest strasznie trudne. A i się oczywiście odpala pedalska muzyczka, którą można wyłączyć, klikając w opcję Music and Sound i Music. Jak słyszycie, już muzyki nie ma. Więc dziękuję za oglądanie. W jutrzejszym odcinku pokażę wam, jak stworzyć świat w Minecrafcie. Tak jak już to mówiłem. A więc dzięki za oglądanie i do jutra. Yo.